Czy wiecie, co naprawdę dzieje się w świecie duchowym między 20 a 24 grudnia każdego roku? To, co zaraz wam powiem, zmieni wasze rozumienie tego okresu na zawsze. I ostrzegam was z góry, większość ludzi nie jest na to przygotowana. Nazywam się ojciec Piotr i od 28 lat służę Panu Bogu. Przez te lata odprawiłem 1943 pogrzeby. Stałem przy łożach konających, modliłem się na cmentarzach w śniegu i w upale, słuchałem spowiedzi ludzi w najtrudniejszych momentach ich życia. Widziałem rzeczy, o których większość księży woli milczeć. Ale ja postanowiłem przerwać to milczenie. Widziałem, jak ludzie cierpią. Widziałem, jak rozpadają się rodziny. I milczałem zbyt długo. Ale potem zrozumiałem jedną prostą prawdę. Jeśli wiem, jak pomóc i milczę, to staję się współuczestnikiem tego cierpienia. I dlatego zdecydowałem się wam o tym opowiedzieć, bo to, co wydarzy się w tej opowieści, może uratować waszą rodzinę. Pozwólcie, że opowiem wam o Joannie. Miała 42 lata. Była nauczycielką matematyki w Krakowie. Zwykła kobieta, dobra matka dwójki dzieci, kochająca żona. Jej życie płynęło normalnym rytmem, aż do 18 grudnia 2018 roku. Tego dnia jej matka, 70-letnia Maria, zmarła nagle na zawał serca. Bez ostrzeżenia, bez pożegnania. Po prostu odeszła. Joanna była zdruzgotana, ale nie to było najgorsze. Najgorsze zaczęło się 19 grudnia, dzień po śmierci matki. Tej nocy Joanna miała pierwszy sen. We śnie jej matka stała w ciemnym pokoju i płakała. Mówiła: nie jestem gotowa, nie jestem gotowa. Joanna obudziła się zalana potem. Pomyślała, że to tylko smutek, żałoba, normalna reakcja na stratę. 20 grudnia coś się zmieniło. Joanna poszła do kościoła, żeby zorganizować pogrzeb. Ksiądz był zajęty, więc poprosiła go tylko o najszybszy termin. 23 grudnia to będzie dobrze? Zapytał ksiądz. Joanna skinęła głową. Chciała to mieć już za sobą. Chciała, żeby ten koszmar się skończył. I wtedy popełniła błąd, którego konsekwencje odczuwa do dziś. Zamiast zostać w kościele i pomodlić się za matkę, zamiast zamówić mszę za jej duszę, zamiast poprosić o specjalne modlitwy w te 4 dni przed pogrzebem, Joanna po prostu wyszła.
Wróciła do domu i zamknęła się w swoim bólu. Nie wiedziała, że właśnie te 4 dni od 20 do 24 grudnia były kluczowe. Nie wiedziała, że w tym okresie dusza jej matki przechodzi przez coś, czego nie da się opisać zwykłymi słowami. 21 grudnia sen się powtórzył, ale tym razem matka nie płakała, krzyczała: Joasiu, pomóż mi, dlaczego mnie zostawiłaś? Joanna obudziła się z krzykiem. Jej mąż Robert próbował ją uspokoić. To tylko sen, kochanie, to tylko twój żal. Ale Joanna wiedziała, że to coś więcej. Czuła to całym sercem. 22 grudnia w domu Joanny zaczęły się dziwne rzeczy. O 3:00 nad ranem wszystkie drzwi w mieszkaniu otworzyły się jednocześnie. Lodówka zaczęła głośno buczeć, mimo że nie było z nią nic złego. Pies, który nigdy wcześniej nie był agresywny, zaczął warczeć, patrząc w pusty kąt pokoju. Dzieci Joanny płakały bez powodu. Jej syn, 10-letni Michał, powiedział: Mamo, babcia jest tutaj, ona jest smutna. Joanna zaczynała tracić rozum. Jej głowa bolała tak mocno, że nie mogła myśleć. Serce biło jak oszalałe. Nie mogła jeść, nie mogła spać. A 23 grudnia, dzień pogrzebu, coraz bardziej się zbliżał. I wtedy, tuż przed północą 22, stało się coś, co ją całkowicie złamało. Joanna znowu zasnęła. I znowu zobaczyła matkę. Ale tym razem matka nie krzyczała. Stała w całkowitej ciemności i patrzyła na córkę pustymi oczami. Za nią stały inne postaci, niewyraźne cienie. I matka powiedziała tylko jedno zdanie. Już jest za późno, Joasiu, ty wybrałaś. Joanna obudziła się i nie mogła przestać płakać. Płakała przez 3 godziny. Jej mąż był bezradny. Rano 23 grudnia, w dzień pogrzebu, Joanna w ostatniej desperacji zadzwoniła do mnie. Nie znała mnie wcześniej, ale ktoś jej podał mój numer. Powiedziała przez telefon tylko jedno. Ojcze, coś jest nie tak. Moja mama mi się śni i ona cierpi. Poprosiłem ją, żeby przyjechała do kościoła przed pogrzebem. Poprosiłem, żeby przyjechała natychmiast. Gdy Joanna weszła do zakrystii, zobaczyłem w jej oczach coś, co widziałem już wiele razy wcześniej. Terror. Prawdziwy, głęboki terror duszy. Posadziłem ją, dałem szklankę wody i zapytałem, co robiłaś przez te 4 dni od śmierci matki. Joanna opowiedziała mi wszystko i wtedy musiałem jej powiedzieć prawdę.
Joanno, powiedziałem cicho, te 4 dni to nie jest zwykły czas. To okres, w którym dusza zmarłego przechodzi przez coś, czego nawet Kościół nie potrafi w pełni wyjaśnić. To czas, kiedy dusza jest najbardziej wrażliwa, najbardziej potrzebująca naszych modlitw, a ty zostawiłaś swoją matkę samą. Widziałem, jak Joanna blednie. Widziałem, jak jej ręce zaczynają drżeć. Ale ja nie wiedziałam, szeptała. Nikt mi nie powiedział. I to właśnie jest problem. Nikt nie mówi ludziom o tych 4 dniach. Nikt nie wyjaśnia, dlaczego okres między 20 a 24 grudnia, jeśli ktoś umiera w tym czasie, jest tak krytyczny. Dlaczego właśnie w tych dniach, tuż przed Wigilią, tuż przed największym świętem chrześcijańskim, świat duchowy jest tak bardzo otwarty, tak bardzo wrażliwy. Powiedziałem Joannie, co musi zrobić. Natychmiast, jeszcze przed pogrzebem, zamówiliśmy specjalną mszę za duszę jej matki. Joanna spowiadała się i przyjęła komunię świętą z intencją matki. Poprosiłem 3 innych księży, żeby przyłączyli się do modlitwy i przez godzinę przed samym pogrzebem modliliśmy się za Marię. Pogrzeb był ciężki. Joanna płakała, ale to były inne łzy, nie łzy rozpaczy, ale łzy ulgi. Po pogrzebie poprosiłem ją, żeby przez następne 40 dni codziennie odmawiała różaniec za matkę, żeby co tydzień szła do kościoła i stawiała świece, żeby zamówiła 30 mszy gregoriańskich. Przy okazji, jeśli ta historia naprawdę was poruszyła, proszę zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i zapiszcie się na kanał. Przed wami są historie, które będą jeszcze głębsze. A teraz pozwólcie, że powiem wam, co stało się dalej. 2 tygodnie później Joanna znowu do mnie zadzwoniła. Tym razem jej głos brzmiał inaczej, spokojniej. Ojcze, powiedziała, miałam kolejny sen. Mama stała w świetle, uśmiechała się. Powiedziała tylko: dziękuję. Joanna płakała, ale to były łzy szczęścia. Ale historia Joanny to nie jedyny przypadek. Za 28 lat mojej służby widziałem 347 podobnych sytuacji. 347 rodzin, które popełniły dokładnie ten sam błąd. I wszystkie te przypadki miały jedno wspólne. Zmarli odeszli właśnie w tym okresie między 20 a 24 grudnia. Dlaczego właśnie te dni są tak szczególne?
Pozwólcie, że wyjaśnię wam coś, czego większość ludzi nie rozumie. Okres przed Bożym Narodzeniem to nie tylko czas przygotowań, prezentów i świątecznych kolacji. To czas, kiedy według starej tradycji prawosławnej i katolickiej granica między światem żywych a światem duchowym staje się bardzo cienka. W starożytnej tradycji chrześcijańskiej te 4 dni przed Wigilią nazywano dniami przejścia. To czas, kiedy dusze zmarłych, które odeszły niedawno, są szczególnie wrażliwe na nasze modlitwy. To czas, kiedy nasze błagania, nasze msze, nasze świece mają największą moc. Ale to też czas, kiedy nasze zaniedbanie, nasza obojętność, nasz brak modlitwy może spowodować największe cierpienie. Chcę wam opowiedzieć o drugim przypadku. Nazywał się Marek. Miał 56 lat. Był lekarzem w Warszawie. Jego ojciec, 80-letni Jan, zmarł 21 grudnia 2016 roku. Marek był człowiekiem wykształconym, racjonalnym. Nie wierzył w przesądy, jak to nazywał. Wierzył w naukę, w medycynę, w fakty. Gdy jego ojciec zmarł, Marek zorganizował wszystko bardzo sprawnie. Pogrzeb, dokumenty, formalności. Zrobił wszystko według książki, ale do kościoła nie poszedł ani razu przez te 4 dni. Nie mam czasu, mówił żonie, mam dyżury w szpitalu. Prawda była taka, że nie wierzył, że to cokolwiek zmieni. 23 grudnia, 2 dni po śmierci ojca, Marek był na dyżurze w szpitalu. Było po północy, był sam w swoim gabinecie, kiedy nagle poczuł dziwny zapach. Zapach koloniu, którego używał jego ojciec. Mocny, wyraźny zapach, który wypełnił cały pokój. Marek rozejrzał się wokół. Nikogo nie było, ale zapach nie znikał. Nagle zgasło światło. Kompletna ciemność. Marek próbował znaleźć wyłącznik, ale nie mógł się ruszyć. Był sparaliżowany. A potem usłyszał głos. Głos swojego ojca. Marku, dlaczego mnie zostawiłeś? Światło zapaliło się z powrotem. Marek stał w środku gabinetu, cały mokry od potu, trzęsący się jak dziecko. Następnego dnia był pogrzeb. Marek wyglądał jak żywy trup. Nie spał całą noc. Próbował sobie tłumaczyć, że to było zmęczenie, stres, halucynacja, ale głęboko w środku wiedział, że to było coś więcej.
Po pogrzebie wrócił do domu i próbował zapomnieć. Próbował wrócić do normalności, ale normalność nie wracała. Przez następne tygodnie Marek nie mógł spać. Każdej nocy budził się o 3:00 nad ranem. Każdej nocy słyszał kroki w korytarzu. Jego żona, Ewa, też to słyszała. Ich dzieci bały się wchodzić do swoich pokoi. Atmosfera w domu stała się nie do wytrzymania. 2 miesiące później Ewa znalazła mój numer przez znajomą. Zadzwoniła do mnie w desperacji. Ojcze, coś jest nie tak w naszym domu. Mój mąż się zmienia, staje się agresywny, zamknięty, dzieci się boją. Proszę, niech ojciec nam pomoże. Poprosiłem, żeby przyszli oboje. Gdy Marek wszedł do mojego gabinetu, zobaczyłem w jego oczach to samo, co u Joanny. Terror, ale tym razem zmieszany z czymś innym, z winą. Marek opowiedział mi wszystko. O śmierci ojca, o tym, że nie modlił się, o tym, co się dzieje w domu. I wtedy zapytałem go o jedno. Marku, czy kochałeś swojego ojca? Marek zaczął płakać. Dorosły, 56-letni mężczyzna, lekarz, który widział setki śmierci, płakał jak dziecko. Kochałem go, szlochał, ale byłem taki zajęty. Byłem taki pewny siebie. Myślałem, że to wszystko przesądy, a teraz, teraz on cierpi i to moja wina. Powiedziałem Markowi to, co mówię teraz wam wszystkim. To nie jest przesąd, to nie jest zabobon. To prawdziwa rzeczywistość duchowa, której większość z nas nie rozumie. Gdy ktoś umiera, szczególnie w okresie przed Bożym Narodzeniem, dusza tego człowieka potrzebuje naszych modlitw bardziej niż kiedykolwiek. Szczególnie w te 4 dni, te 4 krytyczne dni. Zorganizowaliśmy dla Jana specjalną mszę. Marek spowiadał się po raz pierwszy od 30 lat. Zamówiliśmy 30 mszy gregoriańskich. Marek zaczął codziennie odmawiać różaniec, coś, czego nie robił od dzieciństwa. I powoli, bardzo powoli, rzeczy zaczęły się zmieniać. Muszę wam powiedzieć coś ważnego. Wszystko, o czym mówię, to duchowe doświadczenie i prawosławna tradycja. Jeśli macie poważne problemy zdrowotne, psychiczne czy emocjonalne, proszę, idźcie do lekarza. Idźcie do terapeuty. To, o czym mówię, nie zastępuje pomocy medycznej, ale jest równie ważne dla waszej duszy. 6 tygodni po naszym spotkaniu Marek znowu do mnie przyszedł. Wyglądał jak inny człowiek. W jego oczach był spokój. Ojcze, powiedział, wszystko się zmieniło. Dom jest spokojny. Śpię po raz pierwszy od miesięcy i widziałem ojca we śnie. Stał w świetle i machał mi na pożegnanie. Uśmiechał się.
To nie jest koniec historii, to dopiero początek zrozumienia. Ponieważ to, co chcę wam teraz powiedzieć, jest najbardziej krytyczne. Co dokładnie dzieje się w tych 4 dniach? Dlaczego akurat ten okres jest tak ważny? I co możecie zrobić, jeśli ktoś z waszej rodziny umrze w tym czasie? W starożytnej tradycji chrześcijańskiej, która sięga czasów wczesnego Kościoła, okres przed narodzeniem Chrystusa był zawsze uznawany za czas szczególnego działania sił duchowych. To czas, kiedy światło ma za chwilę narodzić się w ciemności. To moment przejścia, transformacji, przemiany. I dlatego właśnie w tym czasie dusze zmarłych są najbardziej wrażliwe. Wyobraźcie sobie duszę, która właśnie opuściła ciało. Jest zdezorientowana, przestraszona, samotna. Nie wie, co się dzieje. Nie rozumie, gdzie jest. A teraz wyobraźcie sobie, że dzieje się to akurat w czasie, kiedy cały świat duchowy jest w ruchu, w oczekiwaniu, w napięciu przed największym świętem. Ta dusza potrzebuje kotwicy, potrzebuje modlitwy, potrzebuje światła. I właśnie dlatego te 4 dni od 20 do 24 grudnia są tak krytyczne. To czas, kiedy nasze modlitwy, nasze msze, nasze świece mogą naprawdę poprowadzić duszę w stronę światła. Ale to też czas, kiedy nasze zaniedbanie może pozostawić tę duszę w ciemności. Pozwólcie, że opowiem wam ostatnią historię, najbardziej poruszającą ze wszystkich. Nazywała się Katarzyna, miała 38 lat, była matką trójki dzieci. Jej mąż, 40-letni Tomasz, zginął w wypadku samochodowym 20 grudnia 2019 roku. Tuż przed świętami, tuż przed Wigilią, którą planowali spędzić u jego rodziców. Katarzyna była zdruzgotana, jej świat się zawalił. Miała troje małych dzieci, najmłodsze miało tylko 4 lata. Nie miała czasu na żałobę, nie miała czasu na łzy. Musiała być silna dla swoich dzieci. Musiała im powiedzieć, że tata już nie wróci. Musiała zorganizować pogrzeb. I to wszystko w 4 dni. Ale Katarzyna zrobiła coś, czego nie zrobili ani Joanna, ani Marek. Od razu, pierwszego dnia po śmierci męża, przyszła do kościoła. Klęczała przed ołtarzem i płakała.
Modliła się tak głośno, że słyszałem ją w zakrystii. Podszedłem do niej i zapytałem, czy mogę jej pomóc. Ojcze, powiedziała przez łzy, właśnie straciłam męża, pogrzeb jest za 3 dni, Boże Narodzenie jest za 4 i moje dzieci pytają, dlaczego tata nie wraca. Co mam zrobić? Posadziłem Katarzynę w ławce i powiedziałem jej to samo, co mówię teraz wam. Przez te 3 dni przed pogrzebem musisz modlić się za swojego męża. Codziennie przyjdź do kościoła, postaw świecę, zamów mszę, przyjmij komunię świętą w jego intencji. To najważniejsze 3 dni dla jego duszy. Katarzyna skinęła głową i zrobiła dokładnie to, o co prosiłem. 21 grudnia przyszła rano do kościoła, uczestniczyła we mszy świętej, przyjęła komunię, postawiła świecę, modliła się różaniec. 22 grudnia to samo, 23 w dzień pogrzebu to samo. Po pogrzebie wieczorem 23 grudnia Katarzyna przyszła do mnie jeszcze raz. Ojcze, powiedziała, dziękuję. Nie wiem, co się stanie dalej. Nie wiem, jak przeżyję te święta, ale czuję spokój. Czuję, że Tomasz jest bezpieczny. Wigilia była najtrudniejszym dniem w życiu Katarzyny. Puste krzesło przy stole, dzieci pytające o tatę, łzy, które nie mogły przestać płynąć. Ale tej nocy, po Wigilii, Katarzyna miała sen. Zobaczyła Tomasza. Stał w pięknym świetle, uśmiechnięty, spokojny. Podszedł do niej i powiedział: Kochanie, wszystko będzie dobrze. Dbaj o nasze dzieci. Ja zawsze będę was chronił. Katarzyna obudziła się z płaczem, ale to były inne łzy. Łzy ulgi, łzy pokoju, łzy akceptacji. Następnego dnia, w Boże Narodzenie, przyszła do kościoła z dziećmi. Uczestniczyli we mszy. I po raz pierwszy od śmierci Tomasza Katarzyna się uśmiechnęła. Widziałem Katarzynę wiele razy potem. Przez 40 dni codziennie przyszła do kościoła i modliła się za męża. Zamówiła 30 mszy gregoriańskich. Rok później, na rocznicę śmierci Tomasza, znowu przyszła. Tym razem z nowym światłem w oczach. Ojcze, powiedziała, nigdy nie zapomnę tych 4 dni, od 20 do 23 grudnia. To były najtrudniejsze dni mojego życia, ale też najważniejsze, bo gdybym wtedy nie przyszła do kościoła, gdybym nie modliła się, nie wiem, co by się stało.
Ale zrobiłam to. I Tomasz jest w pokoju. Wiem to, czuję to. To właśnie jest różnica. Różnica między tymi, którzy wiedzą o tych 4 dniach i tymi, którzy nie wiedzą. Różnica między tymi, którzy modlą się i tymi, którzy zostawiają swoje bliskich samych w najbardziej krytycznym momencie ich duchowej podróży. I dlatego mówię wam to wszystko dzisiaj, ponieważ niedługo znowu nadejdzie ten okres od 20 do 24 grudnia. I jeśli nie daj Boże ktoś z waszych bliskich odejdzie w tym czasie, musicie wiedzieć, co robić. Nie możecie popełnić błędu, który popełnili setki ludzi przede mną. Oto, co musicie zrobić, jeśli ktoś umrze w tym okresie. Słuchajcie bardzo uważnie. Po pierwsze, natychmiast, pierwszego dnia po śmierci, idźcie do kościoła. Nie czekajcie. Nie odkładajcie na później. Idźcie natychmiast. Po drugie, zamówcie mszę świętą za duszę zmarłego. Jeśli możecie, zamówcie mszę na każdy z tych 4 dni. Po trzecie, przyjmijcie komunię świętą w intencji zmarłego. Jeśli nie byliście ostatnio na spowiedzi, idźcie się wyspowiadać. To ważne. Po czwarte, codziennie przez te 4 dni przychodźcie do kościoła, nawet jeśli tylko na chwilę. Postawcie świecę, pomodlicie się różaniec. Po piąte, poproście rodzinę, przyjaciół, żeby się przyłączyli do modlitwy. I po szóste, najważniejsze, nie myślcie, że to przesąd, nie myślcie, że to nie ma znaczenia, nie róbcie tego samego błędu, który popełnił Marek. Róbcie to z wiarą, z miłością, z oddaniem, bo wasza modlitwa ma moc. Waszą modlitwa może naprawdę pomóc duszy waszego bliskiego znaleźć drogę do światła. Muszę wam też powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy. Niektórzy ludzie pytają mnie: Ojcze, dlaczego Pan Bóg dopuszcza, żeby ludzie umierali akurat przed świętami? Dlaczego właśnie w tym czasie? I odpowiadam im zawsze to samo. Pan Bóg nie wybiera czasu śmierci po to, żeby nas ukarać. Wybiera go po to, żeby nas obudzić. Śmierć bliskiej osoby tuż przed Bożym Narodzeniem to wstrząs. To ból nie do opisania. Ale to też przypomnienie o tym, co naprawdę ważne. Przypomnienie, że życie jest kruche, że miłość jest najważniejsza, że więzi rodzinne są święte i że świat duchowy jest tak samo realny, jak świat materialny. Widziałem setki rodzin przechodzących przez to doświadczenie i widziałem dwa różne rezultaty. Rodziny, które się modliły, które zrobiły wszystko, co należy w te 4 krytyczne dni, znajdowały pokój, znajdowały siłę.
Znajdowały sposób, żeby iść dalej. A rodziny, które zignorowały duchowy wymiar śmierci, które zajęły się tylko formalnościami, cierpiały znacznie dłużej. Nie mówię, że modlitwa usuwa ból. Ból straty zawsze zostaje. To normalne, to ludzkie, ale modlitwa daje nam coś innego. Daje nam pewność, że nasz bliski nie jest sam, że jest bezpieczny, że jest w rękach Boga. I ta pewność, ta wiara to właśnie to, co pozwala nam przetrwać najciemniejsze chwile. Chcę wam teraz opowiedzieć coś bardzo osobistego, coś, o czym rzadko mówię. 22 grudnia 1995 roku zmarła moja własna matka. Miałem wtedy 32 lata. Byłem księdzem od 4 lat. Myślałem, że wiem wszystko o śmierci, o duchowości, o modlitwie. Ale gdy zmarła moja matka, wszystko się zmieniło. Pamiętam, że stałem przy jej łóżku w szpitalu. Trzymałem jej rękę. Ostatnie słowa, które mi powiedziała, były: Piotrze, nie zapomnij się modlić. I odeszła. Po prostu przestała oddychać. I ja, ksiądz, człowiek, który codziennie prowadził mszę, który modlił się za setki zmarłych, nagle poczułem się kompletnie zagubiony. Pogrzeb był 24 grudnia, w Wigilię. Najgorszy możliwy dzień. Po pogrzebie miałem odprawić pasterkę dla parafian. Nie wiedziałem, jak to zrobię. Jak stanę przed ludźmi i będę mówił o narodzinach Chrystusa, o nadziei, o radości, gdy moja własna matka jest w trumnie w ziemi. Ale zrobiłem coś, co moja matka mi powiedziała. Modliłem się. Przez te 2 dni przed pogrzebem modliłem się nieustannie. Różaniec za różańcem, msza za mszą. I podczas pasterki, gdy stałem przed ołtarzem, poczułem nagle niesamowity spokój. Poczułem obecność mojej matki. I wiedziałem, że jest bezpieczna. Dopiero wtedy naprawdę zrozumiałem moc tych 4 dni. Dopiero wtedy naprawdę zrozumiałem, dlaczego tradycja Kościoła tak mocno podkreśla znaczenie modlitwy w tym okresie. To nie jest teoria, to nie jest abstrakcja teologiczna, to żywa, realna rzeczywistość duchowa. I dlatego teraz, po 28 latach służby, po 1943 pogrzebach, mówię wam to wszystko z pełną powagą. Jeśli nadejdzie ten moment, jeśli ktoś z waszych bliskich odejdzie w okresie od 20 do 24 grudnia, pamiętajcie o tym, co wam dzisiaj powiedziałem.
Nie odkładajcie modlitwy na później. Nie myślcie, że to nie ma znaczenia. Róbcie to natychmiast. Przypominam jeszcze raz, to nie zastępuje pomocy medycznej czy psychologicznej. Jeśli cierpicie z powodu straty, jeśli macie depresję, proszę, idźcie do specjalisty. Ale pamiętajcie też o wymiarze duchowym. Jedno nie wyklucza drugiego, jedno wspiera drugie. Chcę wam teraz powiedzieć, co możecie zrobić już dziś, zanim ten okres nadejdzie. Po pierwsze, porozmawiajcie ze swoją rodziną o tym, co usłyszeliście dzisiaj. Przekażcie tę wiedzę dalej. Po drugie, jeśli macie starszych krewnych, bliskich, którzy mogą być w grupie ryzyka, porozmawiajcie z nimi o ich życzeniach duchowych. Zapytajcie, czy chcą specjalnych modlitw. Po trzecie, nawiążcie kontakt z lokalnym księdzem. Poznajcie go, żeby w razie potrzeby wiedzieć, do kogo się zwrócić. I po czwarte, najważniejsze, zacznijcie się modlić już teraz. Za swoich bliskich, za siebie, za wszystkich, którzy odejdą w tym okresie, bo wasza modlitwa ma moc, wasza wiara ma znaczenie, a wasza miłość może przekroczyć granice między życiem a śmiercią. Niech Bóg was błogosławi, kochani. Niech chroni was i waszych bliskich. I niech pamięć o tych 4 dniach od 20 do 24 grudnia będzie dla was źródłem mądrości i siły. Idźcie w pokoju.